Czemu to jest czarny? Aha, dobra, nieważne. Więc tak. Mm. B to B Delta. Bat to bat Delta. Jakby kiedyś chyba to całe miałem. Oj, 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 ale mm, zmieniłem telefon, więc no. Dobra, start game. Więc no. O, domek się turla po podłodze. Na razie dałem sobie easy, bo serio, bo easy jest naj... nawet, a to normal tego się praktycznie w niektórych etapach nie da przejść. Więc, więc tak. Ja sobie zawsze czekam na jakiś i stakuję sobie. Kurde, zapomniałem, że nie można tak strzelać. Trzeba tak, o. Bo wtedy się nie misuje. Czekaj, bo ja większość misuje. Dobra. Airstrike biorę. Nie mam airstrike'a? Dobra, win mamy. Teraz return. No i mamy. Ile my mamy bejów? Dobra, nie chcę mi się tego czytać. Okej. Mam dwieście trzydzieści bejów. Mogę coś upryć. Co? B dwa cykla? Ja. Dobra. Więc tak. Ostatnią grą na dzisiaj jest, ja jeszcze nie testowałem. Idle Konstruktorów. Construction. Ja jeszcze nie tekstowałem. Nie tekst. Nie, kurde, no nie testowałem. Więc no. No i to było tyle. Bo więcej już takich rzeczy fajnych to nie ma. Więc no. Sigma, Sigma. No ten Idle Construction to taki średni, więc no.